Łoniowa jest wyjątkową miejscowością w powiecie brzeskim. Jest to wieś, w której kultywuje się stare zwyczaje i folklor w jego autentycznej formie.
Łoniowa, niewielka wieś w powiecie brzeskim na terenie gminy Dębno. Miejscowość licząca około tysiąca mieszkańców leży przy drodze z Dębna do Melsztyna. Nie wszyscy tędy przejeżdżający wiedzą, że historia wsi liczy już prawie siedemset lat. Założona została na miejscu lasu zwanego Łuniów, od którego zapewne pochodzi nazwa miejscowości. Między tysiąc trzysta dwudziestym pierwszym a tysiąc trzysta pięćdziesiątym rokiem erygowana została pierwsza w tej okolicy parafia.
Wieś Łoniowa powstała w tysiąc trzysta dwudziestym pierwszym roku z nadania biskupa Nankera. Wieś ta pierwotnie była razem z obecnymi Dołami i Porąbką jedną wsią. Podział nastąpił na początku piętnastego wieku. Najstarszym dokumentem zachowanym w naszym archiwum jest Księga Zapisów Testamentowych z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego drugiego roku, pisana przez ówczesnego pisarza Wisłockiego. Są tutaj pieczęcie, którymi potwierdzano dokumenty wiejskie. Najstarsza jest z tysiąc siedemset osiemdziesiątego piątego, a najmłodsza z tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku.
W kolejnych wiekach wieś przeżywała zmienne koleje historii, tak jak region i cała Rzeczpospolita. Jak wyglądała Łoniowa w końcu dziewiętnastego wieku wiemy na podstawie mapy katastralnej z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Na ten czas przypada również realizacja kilku społecznych inicjatyw, które w konsekwencji zmieniły obraz wsi. Na początku dwudziestego wieku powstała w Łoniowej pierwsza drużyna Ochotniczej Straży Pożarnej. Jej organizatorem i pierwszym naczelnikiem był Stanisław Jasiński. Niezależnie jednak od zmieniającej się sytuacji politycznej i gospodarczej, dwie rzeczy pozostawały niezmienne. Mieszkańcy Łoniowej uprawiali ziemię i zajmowali się rzemiosłem. Produkowano tutaj znane w całym regionie kosze, zwane przez miejscowych łopołkami.
Gości, czy żeście nos tu radzi? Bo chłopska rzetelność, bo chłopska rzetelność, oj z kochania się rodzi. Bo chłopska rzetelność, bo chłopska rzetelność, oj z kochania się rodzi. Hej, przez Łoniowy, przez wieś, jest tam ścieżeczka jedna, co ją nią chodywał, oj, co ją nią chodywał, do jednej panny na.
Łopołka to takie narzędzie plecione z litego dębu, wcześniej parzone.
To młody dąb musi być, taki nie grubości, grubości jakieś piętnaście, dziesięć centymetrów i sto dwadzieścia od ziomka, od dołu, bo dalej wyżej jest kruche, także będzie się łamać i te, nie wyszłoby tak jak to, bo to jest tak, o, taki kawałek od, od łąk, raczej od, od ziemi. No i to jest najlepszy materiał na opołkę.
Specyfiką gminy Dębno jest to, że tradycja i kultura jest bardzo szeroko propagowana, kultywowana i doceniana. Wiele zespołów folklorystycznych działa na terenie gminy przy Dębińskim Centrum Kultury, natomiast specyficzną miejscowością pod tym względem jest miejscowość Łoniowa. Można powiedzieć, że jest to centrum kulturowe gminy, zwłaszcza w zakresie korzystania z dorobku folkloru. Kilka lat temu narodził się świetny pomysł, aby wykorzystać dawne tradycje związane z wyrobem regionalnych produktów, jakim były łopołki, i stowarzyszenie, które tutaj się zawiązało, postanowiło wykorzystać właśnie ten element jako coś, co charakteryzuje ten region, co jest rozpoznawalne. Impreza, myślę, będzie już imprezą cykliczną, odbywa się już po raz trzeci. Angażuje wiele osób z różnego rodzaju organizacji, po to i samego stowarzyszenia, jak i z koła gospodyń wiejskich, również ochotnicze straże pożarne. Integracja mieszkańców, wspaniała zabawa i to, co najważniejsze, kultywowanie tradycji, a jak wiemy, jeżeli będziemy pamiętać o tym, kim byliśmy kiedyś, to dużo łatwiej będzie przetrwać i nie zatracić swojej tożsamości.
Łopołka to nie tylko przybliżenie nam tego jedynego, chciałem podkreślić, rzemiosła, jakim było wykonanie łopołki lub innych podobnych wyrobów. To również wykonanie warsztatów wikliniarskich, gdzie młodzież przychodzi na zajęcia, gdzie młodzież się uczy tych, na tych warsztatach. To również nauka i pokazy tkactwa, wyrobów tkanych, to również wyroby kute. Przyjeżdżają tu, przyjeżdża tu wielu rzemieślników, których po prostu młodzież z ogromnym zaciekawieniem słucha i ogląda. Myślę, że te wszystkie warsztaty służą bardzo pozytywnie ku temu, aby w sposób niezwykle kulturalny można było spędzać czas w naszej miejscowości.
Dziewczyna mnie obniosła, dziewczyna mnie obniosła, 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 że mnie umiał rzemiosła. Dziewczyna mnie obniosła, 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 że mnie umiał rzemiosła. A ja umiem rządź kosić, a ja umiem rządź kosić, rządź kosić, rządź kosić i fartuszek podnosić.
Tradycja rzemieślnicza w Łoniowej przechodziła przez stulecia z pokolenia na pokolenie. Ojcowie uczyli synów, z którymi wspólnie pracowali, bo łopołki to dla łoniowiaków nie tylko sprzęt gospodarstwa domowego, ale i źródło dochodu. Rzemieślnicy sprzedawali swoje wyroby w nieodległym Zakliczynie, czasem także w Tarnowie. Ze swoich wyrobów słynęli przez pokolenia członkowie rodzin Gawlików, Marecików, Pabianów, Kopytków czy Hebdów.
Gdyby żyliśmy mali, dwanaście lat my mieli, to my robili we czwórkę te opałki. Ojciec był jeden i miałem dwóch braci jeszcze. Zaraz po wojnie to było.
Byłoby miasteczko Łoniowy, Łoniowy, mała wieś, mała wieś, koni się jadają. Samowies, samowies, koni się jadają. Samowies, samowies.
Rolnicy z okolicznych miejscowości chętnie kupowali wyprodukowane w Łoniowej kosze, gdyż miały one wielorakie zastosowanie w gospodarstwie. Łopołka przydawała się w stajni, stodole, a nawet w charakterze kołyski.
Potrzebowali rolnicy. I mieszali koniom obrok, jak to mówi, jedzenie na, na południe dawali w takich opołkach. Tym się posługiwali. Gospodynie przy żniwie brali dziecko, jak szli odbierać zboże, dziecko do opołki. Płakało to płakało, <laughs> a oni robili swoje.
Produkcja łopołki rozpoczynała się od wypalenia drewna dębowego w piecu chlebowym. Kawałki drewna wkładano na godzinę do rozżarzonego pieca. Po tym czasie zaczynało ono parować. Można było je wyjąć z pieca i rozpocząć dalsze prace.
Takie parzenie robili zbiorowo, więcej, dwóch, trzech i, i cały dzień parzyli. Materiał przygotowywali na tydzień roboty. Nie tak, nie na, nie na każdy dzień się to się robiło.
Stoi topola, powiedz mi moja miła, czy będziesz moja? Powiedz mi moja miła, czy będziesz moja?
Równolegle do przygotowania drewna dębowego rzemieślnik wykonywał wiklinową ramę, szkielet, który określał przyszły rozmiar łopołki. To była ważna czynność, gdyż bez niej kolejne etapy produkcji nie byłyby możliwe. Na wykonanie jednej łopołki doświadczony rzemieślnik potrzebował w sumie dwóch dni.
Trzeba byłoby formę zrobić. Jak się ma taką formę, no to już się zaczyna robić opołkę.
Od kilku lat w Łoniowej zdecydowano się przypomnieć o wielowiekowej tradycji. Za sprawą oddolnej inicjatywy mieszkańców, członków zespołu pieśni i tańca w kalendarzu lokalnych imprez znalazło się Święto Łopołki.
Święto Łopołki zainicjował zespół folklorystyczny Łoniowiacy.
W maleńkiej miejscowości działa zespół, który zrzesza w tej chwili już blisko sto pięćdziesiąt osób, od najmłodszych aż po seniorów. To znakomita kadra, choreograf, muzyk, ale również klimat, jaki panuje w tej miejscowości, powoduje, że dzieci i młodzież tak chętnie garną się do udziału w zajęciach. Liczne wyjazdy zespołu służą właśnie prezentacji tej gminy, kultury naszego regionu, przysparzając sławy powiatowi brzeskiemu.
Do wyprodukowania łopołki potrzebne były także specjalne narzędzia. Podstawowym był nóż, nazywany gnypem. Był to prosty nóż, inny jednak niż tradycyjny nóż kuchenny.
Inny, grubszy musi być, tu trzeba podważać i dociągać, jak się plecie. Żeby, żeby dobrze doszło, no to się nożem, tym, tym gnypem podciąga.
Dzisiaj należy się cieszyć z tej trafnej idei. Idea, która miała na celu przypomnieć nam, mieszkającym tutaj mieszkańcom, łopołcorzom, o dawnym, o dawnej tradycji, o dawnym rzemiośle, które niestety na przestrzeni ostatnich lat zaczęło nam stopniowo zanikać.
Po trzech latach od organizacji pierwszego święta Łopołki organizatorzy i uczestnicy pewni są już, że warto było podjąć taką inicjatywę. Nawet jeśli Józef Gawlik, ostatni mistrz łopoczarski w regionie, mówi, że młodzi ludzie dzisiaj nie potrafią już wykonać tradycyjnego wyrobu, będącego kiedyś znakiem firmowym ich miejscowości.
Młodzi ludzie nie umieją tego robić. To trzeba i tak widzieć, no i popraktykować trochę.
Uczestnicy i goście spotkania w Łoniowej uważają, że praca na rzecz przypomnienia lokalnych tradycji warta jest dalszego zaangażowania.
Uczestnicy i goście spotkania w Łoniowej uważają, że praca na rzecz przypomnienia lokalnych tradycji warta jest dalszego zaangażowania. Z korzyścią nie tylko dla lokalnej społeczności.
Duszkiem koledzy, duszkiem kuku, co nosisz pod fartuszkiem kuku, oko się jarzębiatą, do tego przyczubatą kukuryku. Oko się jarzębiatą, do tego przyczubatą kukuryku.
Jestem zauroczony i pełen podziwu dla aktywności mieszkańców tej miejscowości. Folklor rodzimy, rodzina kultura odradza się spontanicznie, bez jakiegoś przymusu, nakazu. I, i dzisiaj mamy owoce tego. Podziwiamy, widzimy, jak można działalnością społeczną pomnażać dobro wspólne i pomnażać dobro wspólne nie tylko tych mieszkańców, ale kultywować dobro narodu polskiego z jego tradycjami głębokimi, tradycjami, które przenoszą wartości z przeszłości w przyszłość.
Na scenie pokazali się członkowie zespołów folklorystycznych na czele z łoniowiakami, rzemieślnicy, młodzi wykonawcy z zespołów rockowych, a na zakończenie organizatorzy zaprosili na efektowny pokaz Teatru Dzieci Ognia.
Do nieba, nieba, do piekła, za tobą będę szła. Do nieba, nieba, do piekła, pójdę tam, gdzie się da.
Stary jo ze starych baby mi młody zerwi, wodziła kolisia do wody Alino.